Jezus Maria, moje życie jest szare jak mój dom. Muszę znowu wywalić śmieci, bo wczorajszej libacji.
Ja pierdzielę i ten żółtek mi śmieci to wpierniczył po tej ostatniej libacji.
Następne tutaj odchody tego szarego bananowca.
Mówiłem mu, żeby nie srał mi na meble, bo kurde wszystko wypierdzieli.
Jak wczoraj mu mówiłem, żeby nie szczał do mojego kibla, to nie słuchał.
Kurde, śmieci. Były zapełniony. Kurde, jego pusty jest? Nie ma dziada? Nie ma. Ach, sypie był.
Co jest z tym śmietnikiem? Przecież dopiero był niepusty. Dobra, on tu coś ma?
Cześć, siema, co tam?
Co jest? Dlaczego ja mam pusty śmietnik, to znaczy pełny?
No nie wiem, ja też mam pełny.
Przed chwilą nie miałem pełnego, coś ty zrobił?
No ja też nie miałem pełnego i co?
To jest wszystko twoja sprawka.
Trzeba to ugnieść.
Dobra.
Skakuj. Albo ja skaczę.
Skakuj na barana.
Yeah. O.
O!
Ale breakdance, yeah.
O.
No sąsiad, teraz mamy pusty przynajmniej kosz.
No sąsiad, teraz możesz popakować wszystko.
No to...
No i znowu pełny.
Ciul tam. Skakuj na barana.
Dawaj, teraz ja.
O.
Ujeżdżamy sąsiada. O, co jest?
Skakuj, dziadu.
Ach, kurde. Ach, jeszcze trochę.
O, Hasiok! Śmietnik jest. Sąsiad, żyjesz? Sąsiad.
Co się stało?
Hasiok.
Widzę, że hasiok. To idź po hasiok.
No to idę, albo ty idź.
Tum, turum, tum, tum. O, pusty.
Pusty? To dawaj. A nie.
Trochę pusty.
To wysyp. Nie nasze śmieci.
Dobra. Nikt nie patrzy. Psy nie jadą.
Jak my tu sami jesteśmy.
Dobra, koniec.
No.
Tum, turum, tum, tum. No i wywalaj śmieci.
Raz.
I dwa. I trzy.
Kurde, radio stary. Ile ja mam tych śmieci po tej wczorajszej libacji? Ja pierdzielę.
Kurde, jeszcze to. A, już zapomniano wszystko. Sąsiad, przegrałeś?
No ja mam jeszcze jeden kubełek.
Dobra, trzeba coś pomyśleć. Patrz, tam jeszcze stoją.
No to mnożą się jak króliki normalnie te śmietniki.
Sąsiad, co te kuby tam robią? Przecież nas tylko dwóch tu jest.
Nie wiem, nie powiem, ja tu jestem na zastępstwo.
Dobra, jeszcze to, tutaj palety. Wczoraj malowałem sąsiada.
Kurde, śmieci, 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 śmieci. Co ja wczoraj z tym rzutkiem robiłem, ja nie pamiętam.
1, 2, 3, 4, 5. Kurde.
Wiem, że jak
Eins, zwei, drei.
piliśmy u mnie, to przenieśliśmy się do niego. I dalej nie pamiętam.
Sąsiad, ja myślę, że tyle śmieci to ja nawet na Wielkanoc nie miałem, jak sprzątałem cały dom.
O, i ostatni śmieci. No i
No, jeszcze to i chyba żeśmy posprzątali wszystko.
tutaj pasowałoby chyba to...
O kurde, sąsiad.
Kurde, mater. Chyba pasowałoby wywieźć, co?
Ile tego tu jest, Boże święty.
Ja pierdzielę, sąsiad, cośmy zrobili. Ileśmy wczoraj pili. Ej, mam.
Oj, trochę butelek będzie.
Kurde, się przedostać się.
Tutaj to postawię, to tu jeszcze.
Sąsiad, siema sąsiad, przywiozłem śmieciarkę.
O, Jurek Owsiak.
Siema.
Ściema.
Dzieci Polsatu przyjechały.
Pozdrawiamy TVN.
Tyle. Pa sąsiad komu kradłem. Znaczy nie wiem komu kradłem, bo gdzieś leżała i sobie wziąłem.
No sąsiad, raz w życiu coś dobrego wymyśliłeś.
No.
Dobra, to tutaj.
Dajesz.
Aj, zwei, dawaj.
Yep. Kurde.
O kurde, apokalipsa zombie.
Coś nie iść, bo nasze myśli sąsiad.
Trzeba sąsiad to jakoś inaczej rozegrać.
Co ty piramidę robisz?
No pchopsa.
Majów.
Patrz, wstaję tu.
Dobra, dawaj sąsiad.
Dobra, i leci.
Nie ma takiego podnośnika, bo dźwigu do tej śmieciary.
No, jakbym miał, to bym użył.
Aha.
Dobra, sąsiad, następne leci.
Powiedz mi, skąd my mamy w ogóle te śmieci?
Oj, sąsiad, jak żeś nie sprzątał od swoich chrzcin, jak żeś od ciotki dostał $500 i żeś to podał i potem się rozmnożyło jak plemniki w twojej matce, to oj, nie wiem, sąsiad, nie wiem.
Pamiętam, że wczoraj piliśmy, ale tylko tyle. Pamiętam i więcej film mi się urwał. Kurde, sąsiad.
Jedyne, co ja pamiętam, to...
Ugniatarkę mam tutaj, patrz.
O, ale wciągło, jak mefedron w nos.
Pamiętam wczoraj, że piliśmy, najpierw u mnie piliśmy, później u ciebie piliśmy, ale...
Ja jeszcze pamiętam, że Kwaśniewski z nami był.
Skąd my mamy tyle śmieci, to ja nie powiem. O. O.
O kurde, a!
Jest jednak podnośnik. Jest podnośnik jednak. No.
No to sąsiad, bierz się do roboty.
Ty, trzeba było chyba tak od razu zrobić.
Dobra. To, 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 to i to.
Kurde, sąsiad, pomóż!
Gdzie ten szarak się podział? O, halo, co ty tam robisz?
Puh, ósmym rzuciem.
O, jesteś łysy jak jajko.
Kurde, gdzie moja czapka?
Czekaj, zaraz poszukamy.
A, dupa tam. Dawaj mi czapkę.
Co jest, sąsiad?
Czapki szukam.
Nie znajdzie, przecież czapka jest w śmieciarce.
Kurde. Brawo ty, dobra. Dobra, hasiut, śmietnik.
Dobra, do roboty.
Yeah.
Jeden poleciał i lecimy dalej.
No sąsiad, w takim tempie to my wszystko posprzątamy.
I jeszcze raz.
Tylko gdzie my to wywieziemy? Do jeziora?
Dobra, dobra. Cały sąsiad, jeszcze to.
Do jeziora wywieziemy?
A, no, znaczy wysypiemy ci za domem.
Aha, to dobra.
I jeszcze jeden kubeł leci.
Kurde, skąd my tyle kubów wzięli? Śmietników.
Jeszcze ten.
My sami jesteśmy, to tyle śmietników zostało.
Sąsiad, jak twój dziadek kiedyś tu był, to mówił, że przywiezie nam z Ameryki trochę kubów na śmieci, bo my według niego śmiecie byliśmy i nam teraz przywiózł.
Ja myślałem, że żartował, że z tymi śmiećmi.
No, ja też myślałem, ale widzisz, ile zostało za domem.
No, to ostatni chyba.
No sąsiad, chyba żeśmy posprzątali cały świat.
Gitara. Zawaliście sąsiad. Dobra, jedziemy.
No to sąsiad, lecimy.
Jeb! Kurde.
Apokalipsa!
Halo, halo, gdzie jest sąsiad?
Siema.
Siema.
O, żyję.
Masz czapkę.
O, dzięki, sąsiad.
Dobra, lecimy na koncert.
Dobra, spierdzielamy, nas tu nie było.
No to lecimy.
Stachu, spierdzielamy.
Jedziemy do Londynu. Tym, tyrym, tym, tym.
Co złego, to nie my.
Co złego, to nie sąsiady. I tak właśnie wygląda krajobraz przed sąsiedzkimi domostwami po libacji z Aleksandrem Kwaśniewskim, która trwała dłużej niż wybory prezydenckie w USA.